Ty, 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 ty. O, widzowie, cześć! Możecie się zdziwić, że to jest pierwszy odcinek na shaderach. Hmm. Nie wiem, po- powiedzieć, pole, po, polecam wam tego shadera, bo to jest Completely Unbound. To jest całkiem ładny shader. Jest jeszcze Completely Regimented, którego też polecam, tylko że ma inne chmury, które są słabsze. Yy, gorsza woda, chyba że macie dobrego kompa, to będą wtedy lepsze chmury. Nie, le- chmury będą dalej takie dziwne, ale te chmury bardziej realistyczne. Ym, pochodnia też git. Jak lubicie oczywiście grać na shaderach. Nie mówię, jak ktoś ma słabego kompa, polecam na potato zagrać, ale jak ktoś ma dobrego, no to jak możecie na very low. Jakby coś, jak ma takiego słabego jak ja trochę. To na very low może. Yy, no jak komuś chyba, jak ktoś ma w ogóle tak najsłabszego, to nie odpalajcie shaderów i grajcie bez. Yy, w ogóle mam nowego skina, to jest Cool Kid. Yy, a dlaczego aro- akurat Cool Kid? Nie wiem, bo, bo lubię Cool Kida, dlatego. Kocham tego hakera. No, widzowie, to jak widzicie, no to tyle chyba. No dobra, w sumie nie to tyle. Pokażę wam, jak fajnie działa noc. Patrzcie. Tu wam pokażę Join Team Cool Kid. Więc to takie cool. Dobra. I patrzcie na to. Time set set day. Znaczy nie day, co ja wpiszę? Co ja piszę? Time set midnight. Mid. Set. Set midnight. O! I patrzcie, jak to ładnie wygląda. Dojdźmy do hotelu. Mam słabego, mam słabe T. Mm, pewnie się zdziwicie, czy ja gram na ultra, czy ja gram na... Czy ja gram na high, czy na medium. Otóż nie, nic z tego. Gram na very low. Mega ładnie to wygląda. Dobra, to tyle, narka.